Pytacie, jak odróżnić prokrastynację, czyli takie odkładanie na później, nie robienie, od intuicji, która mówi nie, nie zajmuj się tym. Ten głos intuicji, kiedy słuchamy go coraz częściej, on ma określony tembr, naprawdę go słychać i jeszcze w ciele to czujemy. Zaobserwuj na drobnych sytuacjach, na drobnych decyzjach. Gdzieś nie chciało ci się iść, ale jednak poszedłeś, poszłaś i tam było bardzo fajnie, albo było bardzo niefajnie. Spisuj, co działo się przed, jakie były twoje odczucia i jak się to skończyło. U mnie na przykład, kiedy w czymś mam nie brać udziału, kiedy coś nie jest dobre dla mojej duszy, nie mogę spać. To jest kwestia wprawy, ale jednocześnie dobrego narzędzia. A tym dobrym narzędziem jest nasz autonomiczny układ nerwowy, wyregulowany, prawidłowo pracujący nerw błędny. I to robimy na Planecie Soni i tym jeszcze bardziej będziemy się zajmować na kursie Odkryj siebie, który jest szóstego ósmego czerwca, znowu stacjonarnie albo online. Jest tak duża potrzeba, że robimy go. Jest raz w roku i kontynuujemy tę tradycję.